W lesie nagrałem już tysiące filmów ukazujących codzienne życie dzikich zwierząt, ale niezmiennie największym wyzwaniem jest nagrywanie wilków. Są to niezwykle inteligentne zwierzęta. Nie to, żeby pozostałe nie były, ale to jednak wilki bardzo często są w ruchu, cały czas analizują, gdzieś przebiegają. No żeby je nagrać, trzeba poznać ich ścieżki, trzeba poznać ich charaktery, bo to one determinują ich kolejne zachowania. I to wszystko uczyniłem poprzez lata obserwacji, analiz, nagrywania tych drapieżników. Wypracowałem system, który funkcjonuje perfekcyjnie. Jestem w stanie nagrywać wilki każdego dnia, ale nie tylko jak przechodzą, ale potrafię przedstawić pewne historie, chociażby jak wilka bez jednej łapy, który od trzech lat żyje, ma się dobrze i udowodniłem, że cały czas niezmiennie opiekuje się nim jego rodzina. Więc to są pewne historie, obalamy mity, pokazując fakty, no ale e, jako człowiek, który dąży do perfekcji, e, no kiedy już wiedziałem, że jestem w stanie każdego dnia nagrywać wilki, no to zrobiłem wszystko, żeby uzupełnić tło i to wszystko, co wokół nich się dzieje, żeby uzyskać fantastyczny efekt i piękne nagranie. Zwróćcie uwagę na ten film. Przechodzą dwa wilki, jeden za drugim. Na drugim planie drzewa, pada słońce, wstaje nowy dzień, a pod wilkami mnóstwo białych kwiatków. No ten dywan jest iście wiosenny i to właśnie o takie detale teraz się staram, żeby te filmy były no idealne, żeby to wszystko się zgrało. No i to też jest piękne, że no jestem w stanie określić nawet od której godzinie dane zwierzę w danym miejscu się pojawi. Ale to jest mnóstwo ciężkiej pracy. Tak samo jak jestem w stanie pokazać, że w tych samych miejscach, w których każdego dnia pojawiają się wilki, nieważne czy to wiosna, lato, jesień, zima, to tak samo pojawiają się inne zwierzęta. Jelenie, sarny, dziki, jenoty, borsuki, lisy, żurawie i mógłbym tak wymieniać i wymieniać, no bo to jest właśnie piękne w przyrodzie, że tak wiele gatunków dzikich zwierząt żyje w lesie, w tej samej części lasu, a każdy z tych gatunków ma swoje zadania do wykonania i każdy jest w tym lesie bardzo, ale to bardzo ważnym ogniwem. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.